Witam Państwa serdecznie. Chciałabym rozpocząć nowy cykl na temat huny. Z pewnością wiele osób pracuje z huną, wie, co to jest huna, ale chciałabym ten temat bardziej przybliżyć, posługując się moim doświadczeniem, moją praktyką. Huny już uczę prawie 20 lat. I muszę powiedzieć, że huny nie uczyłam się u nikogo. Hunę wypracowałam sama, mając na podstawie literatury, pracy z klientami, swoje ćwiczenia. Stosuję metody własne, własne medytacje, własne sposoby uzdrawiania huną. Stąd stwierdziłam, że już najwyższy czas, abym się z Państwem podzieliła. Jaki jest mój plan? Będę chciała Państwa poprowadzić przez kilka spotkań, żeby przybliżyć generalnie, jak pracować z wewnętrznym dzieckiem, bo zaraz będę to wyjaśniać. Będę chciała podzielić się z Państwem w przyszłości moją autorską medytacją pójście do wewnętrznego dziecka. To jest jedna z najważniejszych medytacji i myślę, że każdy z Państwa, kto będzie chciał to zrobić, może to być nawet pierwszy raz w życiu, mogę powiedzieć, że będzie to ogromne wrażenie. Ale na pewno wcześniej Państwa uprzedzę, żebyście byli przygotowani, że poprowadzę taką medytację, a więc pójście do wewnętrznego dziecka. Ale dzisiaj dla tych wszystkich, którzy wiedzą, ci, którzy nie wiedzą, chciałabym powiedzieć, czym jest huna. Huna jest to nic innego jak natychmiastowe uzdrawianie. Tak to się można w skrócie powiedzieć. Huna pochodzi z Polinezji. To jest wyspa, która bardzo długo była niedostępna dla zewnątrz osób, stąd ta wiedza tam utrzymywała się najdłużej w tej prawdziwej konwencji. Osoby, które pracowały tam z huną, to byli nazywani kahuni. Ja będę skupiać się na takich naszych nazwach, żeby nam się nie myliło. Ale co to jest ta huna, co możemy osiągnąć? Mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że huna uzdrawia natychmiast. Mam tu na myśli przypadki uzdrawiania fizycznego, bo sama osobiście takich doświadczyłam.
Ale wracając do naszej huny. Każdy człowiek składa się z trzech jaźni. Jest to nadświadomość, inaczej nazywane w hunie wyższe ja. My możemy sobie mówić, że jest to kontakt z kosmosem. Wyższe ja jest energią, która jest przyporządkowana dla każdej osoby od momentu narodzin. Nazywane jest duchem rodzicielskim. Nie jest to stricte nasz opiekun duchowy. Nie jest to nasz anioł stróż. Dlatego, żebyśmy nie łączyli tego właśnie z tymi naszymi opiekunami, nie pomylili. Energia wyższego ja towarzyszy nam od momentu naszych narodzin do momentu naszego odejścia. Jak sama nazwa mówi, duch rodzicielski, jest to energia, która czuwa, opiekuje się, ale nie wtrąca się, nie reaguje w nasze życie bez naszej wyraźnej prośby czy potrzeby. Ale nasze wyższe ja, jako duch rodzicielski, będzie tylko reagować w sytuacjach krytycznych. Mam tu na myśli ratowanie naszego życia. Ale to Państwu spokojnie opowiem, jak to wszystko działa. Drugą jaźnią jest to nasza świadomość, logika i rozum. I nazywamy to średnie ja. A średnie ja jest to nasze ciało, jest to nasza fizyczność. I od razu Państwu powiem tak. Kiedy zapytamy się osoby, która mówi, gdzie jest pamięć, najczęściej mówimy, że w głowie, prawda? Głowa jest to nasza logika. Nasza świadomość jako rozum ma bardzo małą pojemność pamięci i nie odpowiada nasza logika czy świadomość za pamięć. Nie średnie ja jest zbiorem pamięci. I my, jako średnie ja, możemy decydować, możemy podejmować decyzje, możemy działać swoją wolą poprzez swój rozum i możemy podejmować decyzje. I jest ta najważniejsza jaźń, która tak naprawdę nie ma nic do powiedzenia. Jest to nasza podświadomość, inaczej nasze wewnętrzne dziecko. I to nasze wewnętrzne dziecko, ja bym to powiedziała, że robi wszystko, tak zwaną czarną robotę.
To nasze wewnętrzne dziecko, które reaguje emocjami, w nasze wewnętrzne dziecko przechowuje wszystko, co wydarzyło się w naszym życiu. Nasze wewnętrzne dziecko odpowiada za naszą pamięć. Nasze wewnętrzne dziecko decyduje, czy będziemy czuć się fizycznie dobrze. Nasze wewnętrzne dziecko przede wszystkim opiekuje się naszym ciałem, oddychaniem, krwiobiegiem, wszystkim. My nie musimy myśleć, czy bije nam serce. My nie musimy myśleć, czy będziemy w tej chwili oddychać. Tym wszystkim zajmuje się nasze niższe ja, inaczej wewnętrzne dziecko. Mamy te trzy jaźnie i nasze życie będzie przebiegać w harmonii tylko wtedy, jeżeli te trzy jaźnie będą wspólnie razem współpracować. No ale ta współpraca, proszę Państwa, to nie jest taka łatwa, bo musimy spełniać pewne warunki. Jeżeli byśmy chcieli spojrzeć na działanie naszych trzech jaźni, to symbolicznie możemy to porównać do domu. I nasze wyższe ja jest na strychu, ma obraz wszystkiego, ma klarowny obraz tego, co widzi przed sobą i wszystko wie, a więc kontroluje całą przestrzeń. Nasze średnie ja jest na poziomie parteru. Jeżeli mieszkamy na parterze, nie widzimy wszystkiego, nie dostrzegamy wszystkiego, są drzewa, rośliny i tak dalej. A nasze niższe ja, proszę Państwa, mieszka w piwnicy. A więc nasze niższe ja, które tak naprawdę odgrywa jedną z najważniejszych ról, ono siedzi w piwnicy. To jest jego królestwo, ono tam nic nie widzi. W momencie, kiedy osoby zaczynają pracować według Huny, mówię tu o tej pierwszej pięknej medytacji, kiedy idziemy do wewnętrznego dziecka pierwszy raz, kiedy będziemy z nim pierwszy raz rozmawiać, oczywiście to tylko dla tych osób, które nigdy się z tym nie stykały, ale powiem Państwu z mojego doświadczenia, że emocje są olbrzymie, bo nasze średnie ja, nasza logika, która podejmuje decyzje, ale na jakiej podstawie?
Czasami nie słucha się niższego ja, które wie wszystko. Niższe ja poprzez własne emocje ciągle może podsuwać średniemu ja rozwiązania. Na czym to polega? No chyba każdy z Państwa doświadczył takich sytuacji, że okej, podejmuję jakąś decyzję, ale przychodzi ten moment wahania, przychodzi ten moment lęku, przychodzi moment obawy i tak się zastanawiamy, o co chodzi. I osoby, które mają bardzo dobry, bliski kontakt ze swoim wewnętrznym dzieckiem, tak naprawdę raczej, zaznaczam, raczej nie powinny podejmować błędnych dla siebie decyzji. Ale wracając do tego, jak działają te trzy jaźnie razem. Powiedzmy, średnie ja jest to logika, jest to to, co widzę, rozumuję, podejmuję decyzje. Niższe ja, które mieszka w piwnicy, ma kontakt ze średnim ja i ma kontakt z wyższym ja. Wyższe ja, jako duch rodzicielski, zbiera energię, którą przeznacza na realizacji naszych planów, marzeń. Ale, jak powiedziałam wcześniej, to niższe ja zbiera energię, oddaje ją częściowo do średniego ja, po to, żebyśmy mogli oddychać, funkcjonować, chodzić do pracy. Część energii niższe ja oddaje do wyższego ja, które tą energię zatrzymuje. I najważniejsza rzecz, którą trzeba zapamiętać, średnie ja jako logika nie ma kontaktu z wyższym ja. Zatem nasze wyższe ja, ten duch rodzicielski, ma kontakt jedynie z naszym wewnętrznym dzieckiem. Stąd, proszę Państwa, jeżeli powiedzmy średnie ja, logika, nie ma kontaktu, nie ma harmonii z niższym ja, a to niższe ja decyduje, co będzie wysyłać jako prośby do wyższego ja i one mogą być realizowane w przyszłości, to w tym momencie, jeżeli nie mamy tego kontaktu z niższym ja, z naszym wewnętrznym dzieckiem, to wtedy ta nasza logika, nasz rozum, to wszystko może nie przynieść żadnego efektu.
Będę chciała o tym mówić w następnych odcinkach, ale dzisiaj chciałabym jeszcze zaznaczyć, że zbieranie energii przez nasze niższe ja będzie decydowało o jakości naszego życia. A co to znaczy? Energię, proszę Państwa, zbieramy poprzez jedzenie, poprzez picie wody i poprzez oddech. Jeżeli człowiek nie będzie kontrolował swojego oddechu, mówimy o tym, że żyje na takim bezdechu, że brakuje mu tchu, to oznacza, że jego wewnętrzne dziecko ma bardzo silne przeżycia, że jego wewnętrzne dziecko z czymś sobie nie radzi. Ale wracając do tych naszych trzech jaźni, są osoby, które nie mają zielonego pojęcia, że w ogóle jest coś takiego jak Huna. Taka osoba pomyśli sobie o czymś i jej marzenia natychmiast się spełniają, otrzymuje to, co chce, to, czego pragnie. I może to nie będzie już taka dobra wiadomość, że działanie niższego ja i realizacja poprzez jego wyższe ja nie zależy, proszę Państwa, od żadnych zasad moralnych człowieka. O tym będę chciała powiedzieć w następnych odcinkach. Więc jeżeli mówimy, że czujemy się, że nikogo nie krzywdzimy, że jesteśmy dobrym człowiekiem, a wysyłamy prośby, modlimy się, nie otrzymujemy czegoś w zamian, to oznacza, że jest zablokowana ścieżka pomiędzy niższym ja a wyższym ja. To również będę w następnych odcinkach próbowała wyjaśnić na miarę potrzeb, ale właśnie to, czym są zszokowani uczniowie, to mogę powiedzieć, że człowiek, który może nie mieć zasad moralnych, może być złodziejem, może być bandytą, a jego niższe ja będzie miało kontakt z wyższym ja. A inny człowiek, który nikogo nie skrzywdził, który, można powiedzieć, według praw ludzkich jest dobrym człowiekiem, niestety, ale okaże się, że nie ma tego kontaktu z wyższym ja.